Gotowy.
Hej, hej, tu hejtujący hejter, witam was bardzo serdecznie, razem ze mną jest pod nickiem, dokładnie freeweekrotation.
Kubixons jako Free Rotation.
Ja gram pod nickiem Hejtur Kaziksem tym razem. Mm, Kuba gra nom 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 Fiddlem. Ja sobie jem zupę trochę, więc tak. Co jakiś czas będę mutował, żeby coś przegryźć, bo mi wystygnie i będę smutny.
Smutny, głodny student. To zły student.
I z czym zaczniemy? Zaczniemy oczywiście no damage build, no to jakże... Jak można w ogóle inaczej zacząć, jak nie no damage build? Szkoda, że w rotacji nie jest darmowy Nunu, wtedy poszedłbym Nunu Fiddle i to był słynny bot, jak jeszcze grałem z Parufekiem z, z serii Diablo. On mnie wkręcił w Lola, z nim grałem pierwsze mecze. No i właśnie wtedy graliśmy Nunu Fiddle na bocie i to był najlepszy, <laughs> najlepszy botlane ever.
<laughs> Mnie to dużo osób próbowało wkręcić do Lona. Był magister, był plastuś, ale w końcu już Me Mesik też zaczął mnie namawiać, to w końcu zobaczyłem.
Dostać się.
Po tych trzech prób, trzy osoby i w końcu na Mesie się skończyło i zacząłem.
Magister grał wcześniej przed tobą?
O no, chyba trzy tygodnie zaczął. A masz. Wziąłem Draina niestety na początek.
No chyba, chyba, go, chyba Ghost poszedł.
Tylko tak właściwie tu jest support.
Właściwie gdyby, właściwie gdybyś wziął tego, gdybyś wziął Fira i ja bym to z Q zrobił ją.
<laughs> Ale wziąłem sobie na respie tego Draina, bo nie, nie sądziłem, że ten...
Zresztą znaczy Vayne, Doran i Pota. Ale Ghost chyba nie ma Ghosta, nie? Odpaliła. Mi się wydaje.
Tak, tak, za szybko coś uciekała.
Mi się wydaje, że odpaliła Ghosta. Mhm, i właściwie co ja wpadłem pomysł, żeby wam pokazywać. Jak będzie nowy, nowy tydzień rotacji, będę wam pokazywał, jak wygląda konto wtedy. Przy pierwszym filmiku, jaka jest rotacja w danym tygodniu. Yy, i ile mamy expa i tak dalej. Obecnie chyba to jest piąty level, nie chce mi się dokładnie pamiętać.
Piąty albo szósty.
No ale co tydzień będę wam pokazywał. Na pewno będę chciał nagrywać jeden odcinek dziennie zwycięski. Podkreślam, zwycięski jeden odcinek dziennie nagrywać. Będę wrzucał oczywiście wszystkie filmiki, nieważne czy wygrany, czy przegrany tutaj z tej serii, ale zwycięski, żeby dostawać first win na tym koncie. O, Vayne wróciła, full H P. Z Lulu.
Nie użyła potów? Użyła potę.
Co ma Lulu? No, Lulu, Lulu ma warda nawet, na bardzo potrzebny, bo nie ma jungli.
Aż pot. Czy my z nimi wygramy early?
Mm, nie wiem. Na trzecim możemy spróbować.
Bardziej... Się boję tu bardziej Lulu niż tej Węki.
No, no damage, ja nie ma, już nie ma, już nie ma warda.
Wiem. czterysta osiemdziesiąt range'a ma Fiddles.
Wow, dostałem połka. O, nie dostałem połka. O, dostałem połka. Czemu ta osoba ogarnia, żeby mnie społkować?
Nie narzekaj. Znaczy, że zultuje i skończyła się gra.
Hmm. Hmm. Teraz ty ją społkowałeś? Połk za połka idziemy.
Jen, jak tu nie ma damage'a, bez runek i bez mastery. Dzięki.
Co?
Już tak się naszykowałem tego last hita. Tak go wykampiłem. O, tego na przykład nie wykampiłem.
Nie ma już drugie poziomy. Hmm, hmm. Hmm, Patrzcie, spuszowali nas. No, ale zresztą jesteśmy <laughs> Dream Teamem tutaj na tym bocie.
Na drugim masz Fira, czy co masz? Znaczy,
Mogę... Mogę a co mam brać?
jak weźmiesz Fira, to możemy w nią wskoczyć w razie czego, jak podejdzie.
No bo to się tylko wydrainuje. Mam ją drainować? Firować, Boże święty.
Dobry heal.
Dobry zawsze jest na propsie. To nie zapiemy jej, bo nie mam.
Mhm.
Drugi cooldown. Te miniony. Tyk, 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 tik, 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 tik. Tyle wygrać. Taka cisza nastała po prostu.
Trochę tak, trochę się tutaj skupili. No ale
Bez rozmowy, ale skupienie. Bije, healuje się na tym. Jest, patrz, plus dwadzieścia dwa, plus dwadzieścia dwa, no to jest ten.
to jest ten lifesteal. Znaczy, tak?
To jest ten laner feedless.
To jest y, spellvamp przecież, to ludzie nazywajmy rzeczy po imieniu. Dobra, czemu ja tankuję te miniony jak debil cały czas?
Mam ci na to odpowiedzieć? <laughs>
Tak, bo jesteś debilem, wiem, znam tą odpowiedź.
Do, dobra, ja jej nie znałem nawet kiedyś. Aha. Dzień dobry kruk zawsze jest, że wraca do hejtera.
Kruk, e, kruki na propsie.
Masz skok?
Mm, mam.
To przy, pre, prepare yourself. Okej, to jest ward.
To jest ward, tak, ona tu rzuciła warda.
A, dawaj ją. Mam rękę na pulsie.
Mam też heala. Czyli dwa do zera w tej grze na razie i dwa kile mam. No to w ogóle możemy tam razu coś opowiedzieć chyba o tej postaci, jaką jest Kha'Zix. Tylko się skupiam na tym last hicie. Dobrze, udało się. Na tym. I na tym dużym. Dobrze. Um, także maksujemy sobie. O, teleport, teleport, teleport.
Aha, są po prostu.
Ma to Lulu. Nie wiedziałem, kto to jest, dlatego tak.
Wróciłbym się, bo many nie ma.
Mhm. No niech będzie.
Bo ty co możesz opowiedzieć o Kha'Zixie.
Dokładnie. No także pasywka. Tutaj możecie zapauzować, jaka jest pasywka. Staje się, jak jestem niewidoczny dla drużyny wrogów, czyli schodzę im z wizji na przykład do, na mgłę wojny, czy do krzaków. Zadaję dodatkowe damage z autoatakiem i spowalniam o dwadzieścia pięć procent na dwie sekundy. Q. Zaznacza wrogów odizolowanych, to jest takie kółeczko, co się pokazywało, jak goście byli sami w pobliżu mnie. No i zadaję damage no, sto plus całe jeden. Szaleństwo.
Jeżeli jest cel odizolowany, to dostaje zwiększamy o czterdzieści pięć procent to. Co na tym budowało, ty mi powiedz? Tłuczek chyba, nie?
Kiedyś łezka. Kiedyś łezka, teraz chyba...
Nie wiem. Trinity Force'a pewnie też, ale zbudowałem na razie... Powiem ci, że zbudowałem Brutalizera na pierwszy item.
No to tak.
No i mamy teraz tak.
Zatwierdzam ten item.
Jak roz, oczywiście Kha'Zix na szóstym levelu zyskuje możliwość zmetamorfozowania się. Tak to nazwiemy. I wtedy to zwiększa jeszcze wersję damage, skill, to sobie doczytajcie. W wystrzeliwuje takie kolce przed siebie, jak się stoi w bliskim zasięgu, to leczą. E, no to jak już widzieliście, to jest skok. Ulti staje się niewidzialny, co na, pozwala nastakować z pasywa. I yy, przyspiesza się chyba wtedy trochę, tak?
Mhm.
I można użyć to dwa razy. Co oni tu frizują lane'a w ogóle, wytyfy.
To jest ład, ład w tych krzakach jest. No to może ja coś o, o Fiddlesticku pięknym opowiem.
Znaczy frizują.
To jest
Mają tu order oczywiście.
jedna z najbardziej jedna z bardziej denerwujących postaci w grze dla przeciwnika. Ponieważ Fiddlestick posiada coś takiego jak fear, czyli strach. Rzucasz na, na przeciwnika, po prostu rzucasz taki strach i on z, z miarę maksowania ten fear sięga do trzech sekund. Co jednym słowem trzy sekundy C C to jest okropnie dużo. Tak naprawdę bardzo dużo. I przez co jest...
Ej, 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 uważaj, uważaj, uważaj.
No patrz, co ja zrobiłem, a ile ja straciłem. Ten, ten drain taki właśnie pro, promień, taki promień, właśnie jak teraz to przykładowo, wysysam życie przeciwnika, dzięki czemu się leczę, no.
A, zapomniałem, że tu jest pas. O!
Temat jest dosyć prosty. Yy, bije damage'uje przeciwnika i z tego procent też, siedemdziesiąt procent damage'a przekazuje sobie. No, E, E to rzucamy takim krukiem. Yy,
Nie! Fucking, fucking turret.
coś takiego, który rzuca silence na wyciszenie. Przez to przy wyciszeniu nie można używać żadnych umiejętności. No to też jest bardzo ten.
Oprócz smite'a, oprócz smite'a chyba można.
No to tak, no.
Nie wiem jak z flashem.
Na, na jungle to sobie przerobimy kiedy indziej. Tak jak mogę tak to powiedzieć w ten sposób. Co jeszcze? Pasywa Fiddlesticka to jest Dread, no czyli przeciwnicy mają w pobliżu Fiddlesticka, mają zmniejszoną odporność na magię o dziesięć procent. No i ulti, na ulti zaraz pokażę, na ulti to jest po prostu rzecz miażdżąca. Hard damage, niesamowity.
Dawaj, że.
Eee, mam heala.
Nice.
Tak, tak, <laughs> za przeproszeniem. Mam, mam ulta, ulti to jest taka y, burza kruków krąż storm.
Ja tak się...
No, to jest to obszarowe ulti, które działa przez pięć sekund i robi miliard damage'a, na sto czterdzieści co, co w ciągu pięciu sekund, czyli naprawdę jak ktoś stoi mm, w tym miejscu przez pięć sekund, dostaje na początku około siedemset damage'a, co jest więcej, to jest około trzy czwarte swojego życia. Oczywiście fear na dwie sekundy i co można zrobić, prawda? Silence, drain i wychodzi z tego tysiąc damage'a na początku plus.
I musimy jeszcze przyznać tutaj jedną rzecz, tak ci przerwę w tym wszystkim. Ładne kajty, ładne dżuki i Vayne została zniszczona.
No nie wiedziała, gdzie jesteś, no nie?
Myślała, że uciekałem dalej, a ja nie. Strzaiłem się i G G.
I G G hejter.
Teraz dobra, to opowiadaj dalej, ja się na chwilę wyciszę i sobie trochę podjem.
No i co ten, ta ulti jego się channeluje się przez parę, przez chwilę. Co mi może się uda zaraz pokazać. Z drugiej strony mogę też umrzeć, bo tu jeśli nie zdejmę węki, to ja mam niedużo. Dobra. No ma szósty, to też jest... Nie, tak, ma szósty. Przepraszam tylko na hejtera. Aż przyjdzie i będzie. Tak. To jest to Fiddlesticka, no i jego ulti się kastuje około półtorej sekundy i on się teleportuje w dane miejsce. E, zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, że tak powiem. Hejterowi smacznie.
Jestem z powrotem.
<laughs> Aha, jest.
Jestem z powrotem na chwilkę. Znaczy na chwilkę, na dłuższą chwilkę. Będę na chwilki będę znikał tylko. Ultuję.
No, to, to śmierć na miejscu.
No właśnie tak to wygląda.
To zostajesz miliard C C, nie możesz ani flashnąć, ani cokolwiek użyć i po prostu stoisz i umierasz jak ta Lulu, która jest a, a w kurzu sobie chwilę, żeby se hejter zabił.
No i kolejny free kill na bocie.
No i najwyraźniej, najwyraźniej chyba nie zdążyło ogarnąć, co się dzieje.
No, wkowała ewidentnie. Wieżyczka cię bije.
O cholera. To przerażający damage. Minionku, ulecz mnie. Dziękuję. No i ten heal Fiddla jest dosyć spory, no. G G well played.
I wziął dużego last hita.
No wiem właśnie.
O, tutaj good S S, dobra, to spingujmy naszym, żeby jeszcze nie byli, że S S.
Sur.
Sur, pewnie będą się chcieli surować za dziesięć minut. Szybki meczyk to idzie, więc co wam jeszcze możemy ciekawego powiedzieć tutaj?
No to ja powiem o build na Fiddlesticku. Normalnie Fiddlestickiem jungle można złożyć itemkę na jungle i Zonia to jest core item, bo zoniujesz się, bo podczas tego ulta można cię zabić, prawda? Jeśli to zrobią przeciwnicy składnie i szybko, to zginiesz w dwie sekundy, bo jednak Fiddlestick to jest squishy champion, papier czyli papierowaty. No i umiera jakaś dziweczka malutka i tyle, no. To są sekundy, prawda? Nie wiem, takiego Fizza w przykładowych odcinkach ostatnio to Q wyskakuje na E, E, Q i on umiera na przykład. No i to jest koniec Fiddlesticka. Dlatego Zonia i przez dwie i pół sekundy jest nietykalny, ani przeciwnicy w końcu muszą wyjść z tego ulta, bo dostają damage, a jak nie, to...
Muszą się rozproszyć w teamfighcie.
A reszta teamu po prostu ich wybija, no jak chce, no. Chyba że są na, tak nafidowani, że nie czują damage'a, ale Fiddlesticka jednak się zawsze czuje damage.
No tutaj chyba Lulu postanowiła sobie przyawkować trochę.
Mm, możliwe. W każdym razie akcja na topie. Master chyba dive jakieś hardkorowe. Tak, i udało mu się. I umiera. Kaplek.
Wy weź ją sfiruj, jak tak podejdzie jeszcze.
No problem. Patrz, Lulu jest.
O.
Ty patrz!
Ogarnęła stana jeszcze.
Coś niesamowitego. W każdym razie... No Fiddle, bo ja sobie na, na lane buduję Rod of Ages, żeby mieć więcej życia, po prostu więcej przetrwania na niej, żeby bardziej denerwować przeciwników, żeby być troszeczkę bardziej tankowatym i się wyleczyć to.
Masz heala?
Nie, za sześćdziesiąt sekund mam. Potem oczywiście buduję Zonię, Rabad Rabadona, czapka Rabadona oczywiście.
A ulti za ile masz?
Za teraz. <laughs> I tylko podejdę.
A jak trochę wyjdą. Dawaj.
Tym razem dobrze uderzyła. A i teraz się tu zatrzymał, żeby heal kliknąć na przycisk heala.
Mhm.
<laughs> E, jakby...
Stankujesz to?
E, nie mam many, ale z przyjemnością.
No stankuj.
I dopiero teraz fokus na miniona przeszedł na mnie. Które teraz śmieszne, który mnie nie był. A.
Bo mnie zaczął bić, wiesz? Ale ja się potem zultowałem.
Które widzi niewidzialny.
Yy, I zniknął. Ta, no widzi, no to nie wiem dlaczego w sumie rzeczywiście widzi, to nie wiem dlaczego przeszedł na, ze mnie zszedł. Ale wiem, że na, miałem już ten dźwięk, że wchodzi na mnie turret.
Ja miałem, ja miałem Fira, zrzuciłem na nie Fira i nagle z, nic się, bo Fira nie działa w lotach, uderzy, ale uderzyłem ją pierw w normalnym ataku przed Firem właśnie specjalnie. I patrzę, że nie ma nikt fokusu tureta, widzę, że ty, ale nagle przechodzi na mnie i...
Nie, nie, nie strzeliłem tego. No, G G Riot.
No, zobaczę to...
No i wszedł, to wyszedł, i tak wyszedł poprawny dive na bocie.
Potem zobaczę na nagraniu, szczerze ci powiem, co się stało.
No, na nagraniu zobaczymy pewnie.
Napiszę to w komentarzach, jeśli to ktoś czyta.
Dobra, właśnie.
Wyjaśnimy to do końca.
W ogóle tam wyciąga ta... O.
O ja.
So you have to die, I guess. Nope.
W każdym bądź razie Fiddlesticka się nie gankuje, bo ja sobie rzucam Fira na dwie i pół sekundy Anki, ona sobie może tam potańczyć z miśkiem.
Not this time, biatch. Nie z... Powinna stanować wcześniej, taki, taka prawda.
Odpalam. Nie mogę, byłem w krzakach, nie widziała mnie.
Master nie był za tobą? Dobra, to jest czwórka.
W sumie rzeczywiście, w sumie rzeczywiście co ja gadam, że Master został za mną.
Tymczasem top znowu zabił. Please, S S.
No tak naprawdę chcę, żeby ci ludzie tak, wiesz, mówili, no nie, nie, to nie, nie chodzi to, żebym ich tępił, no nie.
Nie, żebym ich tępił, ale jak jeszcze raz nie powiedzą.
To report dziewięć x, nie? O, przepraszam. Hej, ty tam walczysz?
Mhm. Ugh, zginę, stan. Stan był za długi już. Wiesz co, dajwowali. O, kapnęła się.
Nie.
<laughs> Ach, te kruki. No i Lucian. O, Master Yi za wami.
No i dobrze.
No i to właśnie pokazało, jak wygląda ulti.
No po prostu bez problemu sobie. Master biegnął na tym speedzie, troszkę nie, nie zapom- zapomniałem, że włączy ulti, ale tak czy siak Firmi się odnowił bez problemu i wrócił do niego, żeby dostać kolejne tony damage'a. I
I honor you. Za to, za co? Za to, że wyzywasz innych ludzi, że są słabi? Się ludzie uczą grać tutaj dopiero, a wy chcecie wyzywać ludzi za to, że są słabi. No ludzie, dajcie ze spokój sobie. No. To są piąte levele. Ponieważ e, właśnie wspomniałem sobie, że Kazik jest postacią, która jest asasynem. Najlepiej bym się czuł, jakbym miał spotkać kogoś solo tutaj.
bez minionów, bez sojusznika i masz ten cały czas damage dodatkowy.
Patrzcie, ale ta Vayne się dobrze buduje. Nie jest taki pierwszy... Pierwszy słabszy zawodnik, mi się wydaje, jaki tylko istnieje. No już widziałem Ashe z Phage'em także. No dawaj, Lissandra, czekam tu na ciebie.
No jak ja to piszę, how to, Boże święty. Jestem przespany troszeczkę, przepraszam.
Także to... Wow, Master Yi, dobra, z tym już nie wygram. Nie spodziewałem się, że będzie mnie zachodził jeszcze od tyłu, myślałem, że już mu uciekłem. Nie lubię Anki, ten jej stan z miśka jest y, trochę mocny. To fakt.
Team, na, team nawzajem się zostawia, to nie fajnie. O, ja też ich zostawię w takim razie. Będę również...
Mhm. Fiddle, dwukropek P. No to śmiesznie. Rzeczywiście. No to trochę sfailowałem. Ale Kaziksowi tak żeśmy dość ładnie uciekali. Laksry. <laughs> Of course not.
Napisałem akurat od, na odpowiedź do tej Anki, a to sobie niestety... On się przykozaczył za nami.
Anka trzy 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 i myśli, że jest kozakiem. czterdzieści trzy farmy na midzie, jak jesteś solo miderem. Nas było dwóch i mam więcej farmy. Także nie ma co kozakować za bardzo. Nie wiem, co się maksuje drugie na Kaziksie, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia.
On tu zmaksował starą metą W na pierwszym, teraz się robi Q na pierwszym, się bierze przy pierwszym ulcie.
Hmm, nie wiem, co się dzieje, ale widzę, że same challengery są.
No tak.
Też mam same challengery, ja napisałem, że jestem challengerem. <laughs> Ale wiesz, o co mi chodzi. I to jest
No tak, tylko Challenger, tylko Challenger w tej grze jest.
Epic Fed N K S. Level trzydzieści siedem. Rifles. A, przepraszam, chyba że to jest brąz pięć. No, ale jeśli chodzi o granie, no jednak w tej grze nie chodzi o kille.
Nie!
Chyba jeśli, jeśli...
Fucking hell, ja jestem greedem, <laughs> ale jestem greedem głupim.
Tak jak nie bierzcie przykładu z hejtera, w tej grze nie chodzi o kille, a tu hejter griduje w idealnym momencie.
<laughs> Nie, nie. Nie, to było, to był chamski, chamski greed, ale dzięki temu...
Także słuchajcie. W każdym razie, jeśli się już zabija, to trzeba okazać dobrze killa. Oczywiście jak zabija się po prostu zabija, no to oczywiście trzeba zabić, no bo jednak macie gold i tak dalej, no nie? Ale jeśli ani jungling, by the way you talk to have to By, by the way, you have no idea what gold or you have higher silver looks like. You are silver three. Ah, of course. Of course, if you can't win with pięć, pięć level. No i tak ogólnie to niestety takich ludzi to sobie trzeba stępić w tej grze. Jola. Ale jestem nubskim fiddlestickiem. Nie wiem, że to ja, nie wiem, że to ja to zrobiłem, ale to nie, nie, nie ogarnam. Wyszedłem sobie z krzaków, jak zultowałem.
Nie pokazałem. Nie pokazałem. Mm, szkoda.
To całe szczęście.
Mhm.
Bo wyszedłem z ultów, jak zultowałem i Sowienka uciekła.
A ja mam... Mm, kto tu jest ten?
Ulepszyłem.
Gold pięć, czy tam Gold dwa, co mówił?
Nie wiem, podobno Anka, czy coś Master.
Wszyscy są goldami, przegrałem z piątymi levelami. Ludzie, jak to się dzieje? Jak to się dzieje?
No nie, no. Jak to się dzieje? No dobrze, że jestem brązem. W takim wypadku ja nie mam pojęcia, co to jest gold lub silver lub wyższa dywizja, no jakoś napisał to w swojej kolejności, no ale to jest inna sprawa, no. Jakby inaczej. Dum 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 dum. Jakieś tam teamfighty są, to ja puszuję mida.
Ja sobie poskaczę trochę.
Mhm.
Dobra.
Mhm.
Lol, nope.
Master z Hydrą. Nigdy ten build na propsie. Aha.
No i G G. Także to był krótki mecz.
Easy, niestety muszę napisać, bo będę, będę niemiły, ale tak.
To był krótki mecz. Niewiele przekazaliśmy tutaj chyba wiedzy. Znaczy coś zobaczyliście o postaci. Jak działa, jak hejtur griduje. Jak Kuba lami ulta fidla. No i właściwie to tyle, także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia.
Każdemu się może zdarzyć. <laughs>